Jedzie, to ci weszli, weszli ci kamerę.
Weszli, ale co ja mam zrobić?
Jezus.
Dzień dobry.
Brawo. Kiwaj Darkowi. Halo?
A, nie.
O, żal.
Jezus!
Brawo!
Paweł jestem!
Brawo!
Paweł!
Paweł!
Nie, Paweł.
Ładnie, ale ładnie to konkretnie. Możemy jeszcze raz?
A tu wysoko ma.
Nie, Michał, to będziemy tam czekać, aż wy podejdziecie.
No i co z tego?
No i co z tego, my się nie chce czekać.
Lajtowo. Paweł, lajtowo.
Każdy skakał na swoje możliwości.
Pokaż to to.
Pokaż to.
Nie mogę.
Czemu? Bo kręcisz?
Na wieczór.